Szanowni Państwo, za nami emocjonujące miesiące kampanii prezydenckiej. Nowy prezydent, deklarujący się jako prezydent obywatelski, staje w obliczu szeregu wyzwań, które będą miały wpływ na poczucie naszej tożsamości narodowej i rozwój naszej ojczyzny. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Zwycięstwo Karola Nawrockiego każe nam dzisiaj mieć uzasadnioną nadzieję, poprzedzoną licznymi deklaracjami w czasie kampanii, że w Polsce zostanie utrzymany obecny kształt prawnej ochrony życia, w tym przede wszystkim dzieci nienarodzonych i osób starszych. Ponad 10 milionów obywateli dało mandat zaufania, że nowy prezydent będzie strzegł wartości chrześcijańskich, nie ugnie się pod naciskiem środowiska pro-choice oraz nie zliberalizuje prawa aborcyjnego. Szanowni Państwo, dobrze wiemy, że Polska potrzebuje dzisiaj spokoju. Niemal pęknięta na pół, podzielona. Potrzebuje prezydenta, który będzie wierny wartościom naszych przodków, który nie pozwoli zniszczyć chrześcijańskiego fundamentu wywalczonego, strzeżonego i bronionego przez pokolenia. Polacy potrzebują też dziś prezydenta, który przekona tę drugą stronę do siebie, ale też do wartości, które deklarował w czasie kampanii. W najbliższych latach Karol Nawrocki będzie musiał udowodnić, i to nie raz i nie dwa, że jego wyborcze deklaracje nie były pustosłowiem, ale realnym zobowiązaniem do oddanej służby Polsce. Nie tylko tej wiernej tradycji, ale też tej, która nie przyjmuje chrześcijańskich wartości za swoje. O tym też były te wybory, a raczej kampania. Dziś już wiemy, że wyborów nie wygra się obietnicą liberalizacji prawa aborcyjnego. Nie wygra się, kiedy depcze się wartości naszych przodków, nierzadko wywalczonych ofiarą życia. Rafał Trzaskowski przegrał, bo prowadził kampanię brudną i pełną pogardy dla konstytucyjnego prawa chroniącego ludzkie życie. Polacy pokazali, że ochrona życia jest dla nich podstawową wartością i są w stanie wiele wybaczyć w jej obronie. Jest to bardzo cenna lekcja dla polityków, którzy w przyszłości będą jawnie występować przeciw życiu i konstytucji. Przed nowym prezydentem, przed Karolem Nawrockim, stoi wiele wyzwań. Przede wszystkim walka z zapaścią demograficzną, poprawa jakości edukacji, w tym edukacji zdrowotnej, ale też wywiązanie się z obietnic wyborczych, chociażby tych dotyczących obniżki cen energii, paktu migracyjnego, kryzysu finansów publicznych i zbrojeń. To na pewno nie będzie łatwa prezydentura.
Karol Nawrocki musi znaleźć klucz do serc Polaków. Musi reprezentować wszystkich z nas, niezależnie od światopoglądu czy sympatii politycznych. Jednocześnie nie może łamać zapisów Konstytucji, w tym dotyczących prawnej ochrony życia i rodziny. To ogromne wyzwanie, które będzie wymagało od niego rozwagi, mądrości i roztropności. Niech mu Bóg w tym dopomoże. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcją kanału na YouTube.